Dzień dobry, mieszkańcy Gliwic. Ja nazywam się Mateusz Łakomski i jestem pastorem chrześcijańskiego kościoła Królestwo Niebieskie. Chciałbym wam opowiedzieć dzisiaj krótko o tym, że naprawdę, naprawdę życie każdego człowieka może zostać wyratowane z każdego miejsca, w którym człowiek stoi. Że życie każdego człowieka może zostać wyratowane z miejsca niepowodzenia, z miejsca lęku, z miejsca jakiejkolwiek biedy, z miejsca jakiegokolwiek odrzucenia. Chciałbym wam opowiedzieć o tym, że łaska Boga, moc w twoim życiu może zamanifestować się w każdej chwili, w każdym miejscu i o każdym czasie od podjęcia decyzji o tym, że faktycznie potrzebujesz ratunku w swoim życiu. Wielu ludzi funkcjonuje na tej ziemi w oparciu o to, żeby jakkolwiek rozwinąć się, żeby jakkolwiek przeżyć, żeby jakkolwiek przetrwać. Wielu ludzi funkcjonuje na pułapie takim, że wypłaty wystarcza od 10 do 10. Wielu ludzi funkcjonuje na pułapie takim, że raz dyski z kręgosłupu wypadły, raz jest problem z kręgosłupem, ze stawami i tylko na pułapie tabletek przeciwbólowych jest się w stanie funkcjonować na co dzień. Wielu ludzi funkcjonuje tak na tej ziemi, w cudzysłowie, żeby przetrwać. No bo czym można by nazwać to, że nie wystarcza pieniędzy z miesiąca na miesiąc? Czym można by nazwać to, że ludzie są w depresji i nie mają siły wstać z łóżka rano? Czym można by nazwać to, że jakieś aspekty, czy to wypadek w pracy, czy już po prostu z wielu lat przeciążenia stawy nie wydalają? Jak można by nazwać sytuację, w którym dzieci rodzą się z chorobami i rodzice przez lata jakkolwiek zaleczają je, jakkolwiek próbują zniwelować negatywny wpływ chorób na ich życie? Jak można by to nazwać? Kochani, ja już jestem ojcem drugiego dziecka, ale moje pierwsze dziecko urodziło się ze złośliwym atopowym zapaleniem skóry. I lekarze twierdzili, że nie ma możliwości z tego wyjścia, bo to jest choroba, która trwa do końca życia. Druga sytuacja jest taka, że moja żona przez 4 lekarzy światowej klasy miała stwierdzoną niepłodność na 4 różne sposoby. To jest 4 różne choroby. Decydowały prawdopodobnie o tym, że nie może zajść w ciążę.
Trzecia sytuacja jest taka, że ja od urodzenia sam przechodziłem alergie pokarmowe i nie tolerowałem większości rzeczy, na które być może człowiek ma smaka, być może człowiek chciałby na co dzień jeść. Sery, jajka, chleb, różne rzeczy. My wiemy, że coraz więcej jest w naszym społeczeństwie ludzi, którzy nie tolerują różne pokarmy, gluteny i inne tego typu rzeczy. I to są rzeczy, które niewolą naszą wolną wolę. Ale wracając do tematu, ja poznałem, że Bóg, o którym dzisiaj przyszedłem mówić, on nie jest taki, jakiego się nauczyłem w kościele katolickim. Bóg, o którym dzisiaj przyszedłem mówić, on nie jest taki, jaki mi tłoczono od urodzenia. Że Bóg to jest osoba i On jest tą miłością. Ale co to znaczy? Bo o tym się fajnie śpiewa. Mohery śpiewają o tym w kościele. Papież o tym mówi na okrągło, ale jakoś życie zupełnie nie pokazuje tego, o czym się mówi. Ja zdałem sobie sprawę z tego, że choć od pierwszej klasy szkoły podstawowej służyłem przy ołtarzu. Moja rodzina jest tradycyjnie wychowywaną rodziną i mnie tradycyjnie wychowali. W ogóle to, o czym się mówi o tym Bogu w kościele i to, co mi wpajano, nie ma nic wspólnego z tym, co pokazywało moje życie. Bo moje życie było zupełnym przeciwieństwem tego, co się mówiło o życiu człowieka, chrześcijanina, człowieka narodzonego na nowo, człowieka pojednanego z Bogiem, człowieka, który jakkolwiek ma relację z Bogiem. Wręcz odwrotnie. Moje życie to było pasmo porażek i kiedy miałem stwierdzoną depresję, że nie miałem już siły wstać z łóżka, pomimo że jest nowy dom wyremontowany, jest nowy samochód, jest rodzina, to co z tego, skoro problemy dnia codziennego przytłaczają mnie do łóżka, skoro moja żona najpierw jeszcze nie mogła mieć dzieci, jeździliśmy po całej Polsce po specjalistach i kiedy się już to dziecko urodziło ze złośliwym atopowym zapaleniem skóry, ja tak samo, nietolerancje pokarmowe, po 10 latach w kopalni 3 dyski w kręgosłupie wypadnięte. No i co z tego, bo co mi ten świat da, skoro każdy lekarz, każdy specjalista kładł tak zwany krzyżyk na mnie. Te rzeczy trzeba już tylko zaleczyć. Te rzeczy, jakoś pan musi z tym żyć. Tego się nie da uzdrowić. Ja w tym wszystkim zacząłem zdawać sobie sprawę, że pomimo to, że od pierwszej klasy szkoły podstawowej służę przy ołtarzu, czytam z ambony w kościele, zdałem sobie sprawę, że w ogóle nie znam tego Boga, a to, co o Nim czytałem, nawet w kościele, czy nawet słyszałem w rodzinie, to nie ma żadnego odzwierciedlenia w moim życiu. Zdałem sobie sprawę, że w ogóle tego Boga nie znam, bo jestem na skraju załamania nerwowego. Moje życie i sytuacja, która aktualnie ma miejsce, w tamtym czasie miała miejsce, W ogóle doprowadza mnie do katastrofy, do frustracji, do miejsca, w którym nie umiem sobie dać radę i nie mam siły wstawać kolejnego dnia z łóżka. Ja zawołałem wtedy do Boga, mówię, kurczę, tyle mi na ten temat opowiadali, na twój temat mi tyle opowiedzieli, a ja ciągle muszę być kimś w tym życiu, żeby być przez to życie jakkolwiek akceptowany. Ja ciągle, nie dość, że jestem wrakiem człowieka, nie dość, że nie umiem wstać z łóżka, bo nie mam perspektyw na życie, to ja ciągle, jedyne co mnie pcha do przodu, to to, żeby poczuć miłość, poczuć akceptację, poczuć uczucie akceptacji ze strony żony, męża. Jestem mężem, mówię teraz z perspektywy mojej żony, z perspektywy swoich rodziców, z perspektywy ludzi, wokół których się znajdowałem, bo ja już wtedy pracowałem na kopalni i chciałem, żeby tylko kierownik był ze mnie dumny. Chciałem, żeby moi rodzice byli ze mnie dumni. Chciałem, żeby moja żona była ze mnie dumna. Ale jak mogła być? Jak oni wszyscy mogli być? W ogóle po co mi to było, skoro moje życie było na skraju bankructwa, a ja czułem w głębi serca, że coraz to bardziej jestem coraz to większą prostytutką. Dlaczego takiego słowa użyłem? Ano dlatego, że ciągle byłem na potrzeby, na wymogi, na wykorzystywanie innych ludzi, którzy doprowadzali moje życie do dna. Mógłbym teraz zwalić winę na innych ludzi, ale nie zrobię tego, bo każdy z nas jest odpowiedzialny za swoje własne życie i to on podejmuje decyzje, takie, które miałyby zapewnić nam szczęśliwe życie w przyszłości. Sami wiemy, jak nasza przyszłość teraz wygląda. Sami wiemy, do jakiego miejsca doprowadziły nas decyzje naszego życia. Sami wiemy, albo może nie wiemy, ale ja się dowiedziałem, że moje życie musiało mnie doprowadzić do miejsca, w którym poczułem, że nie mam skąd brać, żeby żyć dalej. Nie mam skąd brać pieniędzy, nie mam skąd brać zdrowia, nie mam skąd brać, żeby móc prosperować na co dzień, żeby móc nie niszczyć swoich najbliższych, żeby móc być błogosławieństwem dla ludzi. Zdałem sobie sprawę, że potrzebuję Zbawiciela. Zdałem sobie sprawę, że ktoś mi musi pomóc. I szukałem tej pomocy. Najpierw u lekarzy, u specjalistów, u ludzi, którzy byli wszelakiego rodzaju mentorami. Nie dostałem tej pomocy.
I będąc w tym łóżku, nie widząc sensu w życiu, dognieciony, przygnieciony problemami dnia codziennego, ja zawołałem do tego Boga, którego naprawdę nie znałem, chociaż byłem wychowywany w religijnej rodzinie. Naprawdę Go nie znałem. Ja do Niego zawołałem. Boże, ja nie wiem, jaki Ty tak faktycznie jesteś, ale ja Ciebie potrzebuję w moim życiu, bo ja wierzę, że jest coś więcej niż tylko ten marne miejsce, w którym jestem. Ja wierzę, że marzenia mojego dzieciństwa, że marzenia, które ma każdy z nas włożone w sercu, one nie zostały wykreowane przez telewizję, ale to jest coś, co Stwórca wgniótł w nasze serce i tak nas zaprojektował, żebyśmy je realizowali. I moje życie w ogóle nie wskazywało na to, żebym mógł je realizować. Ale ja zacząłem je realizować, bo uwierzyłem, że jest ten ktoś, który mnie stworzył, który mnie zaprojektował i który mnie kocha. Nie taką miłością, którą prezentuje ten świat, bo ten świat mówi, że kocha. Rodzice mówią, że kochają. Ludzie mówią, że kochają. Współmałżonek, współmałżonka mówią, że kochają. Ale ciągle jest taka przestrzeń i taka sytuacja, że w zależności od tego, jak ty się zachowasz, tak będziesz akceptowany. Rodzice mówią, że kochają i jesteś akceptowany takim, jakim jesteś. Ale kiedy przyjdziesz i powiesz, że dostałeś jedynkę w szkole, już nie jesteś tak akceptowany, jakbyś był.